Siemanko, dzięki za wszystkie pytania i lecimy z tym.
Ile bierzesz na klatę?
<laughs> Domyślam się, skąd to pytanie. Pewnie chodzi o transparent, który był ostatnio na meczu. No to jest związane trochę z tym, ile brałem na klatę w liceum, tak? To było wtedy 102,5 kilo. Teraz myślę, że trochę więcej, tak około 120.
Gdyby nie siatkówka, to?
Pewnie jakiś inny sport. Myślę, że mógłbym zostać przy piłce nożnej, bo trenowałem ją przed siatkówką, więc piłka nożna.
Twój sportowy idol.
LeBron James.
Ulubione miejsce w Gdańsku.
Na pewno plaża. Spędzam tam każdą wolną chwilę, niezależnie czy jest ładna czy brzydka pogoda, zawsze jest możliwość, żeby spędzić ten czas na plaży, także plaża w Gdańsku.
Najlepsza trasa na przejażdżki elektryczną hulajnogą.
<laughs> Letnica, Ergo Arena. <laughs> Wzdłuż morza.
Twoja największa zaleta jako siatkarz i jako człowiek.
Dzięki swojemu doświadczeniu mam też odpowiedni dystans do tego wszystkiego. Wiem po prostu, kiedy można wykonać tej pracy więcej, tak żeby być gotowym do kolejnego meczu, a żeby to się nie odbiło na mojej formie sportowej. Jako człowiek myślę, że ostatnimi czasy nauczyłem się cierpliwości. Myślę, że głównie za sprawą mojej córki.
Co najbardziej zapadło ci w pamięć z czasu, kiedy grałeś w Zawierciu?
Atmosfera na finale Pucharu Polski w Krakowie.